Olej na płótnie pokażę, jak się robi. Tylko musicie mi doradzić, który ja mam zrobić ten olej na płótnie. Pomysłów mam całą talię i trzeba wybrać, no bo na jednym płótnie jeden pomysł, nie? Wprowadziłem się w ogóle do nowej pracowni. Tutaj się chwalę przyciskiem YouTube'owym. Tu jest pamiątka obrazu szeregowego. Tutaj jest z okresu, jak byłem w ciąży z samym sobą. Na prawo galeria fotograficzna. Ja byłem kujonem z chemii, więc z rzodkiewek zrobiłem strukturę krystaliczną. Moja babcia zawsze mówiła, świat materialny jest jak bańka mydlana. Tu mam takie oko w małży, tu mam pralkę, farby. Pomysł pierwszy to jest pod tytułem No nie gadaj, że cię kosmos razi. Ja je szkicuję na iPadzie, to jak się zbliżę, to tam jest galaktyka w źrenicy. Drugi to jest metoda małych kroczków. On mnie, nie powiem, kusi, ale wy się wypowiedzcie. To ja robiłem przed snem zaraz i ja nie pamiętam, jak to się miało nazywać, ale są na nim fajne bąbelki. Tutaj tak bardziej patetycznie, gotowy na wakacje życia. I ten chłop tu ma na okularach takie diody, tylko to by było bardziej dopracowane, nie? Tego chłopa jakby co mam też w innych wariantach, w takim starożytnym ciuszku, w tle możliwe gałki oczne. O tym mi ktoś powiedział, że to jest najohydniejszy obraz, jaki w życiu widział. Więc to chyba odrzucić trzeba, nie wiem. To jest dobra koncepcja, to jest duch ukryty w materii i on podaje oglądającemu torcik. Koncepcja szczęście niepojęte. To by były takie złote podkowy w taki tunel ułożone. Chyba że wolicie koncepcję i kto tu mądry. To by było kolorowe oczywiście. I to jest pomysł na takie bazgrolone Rembrandty jakby, cała seria. Kleszcz z podpachą, to jest też z tej serii. Tylko to jest taki szybki szkic, one się w ogóle źle drukują. Moim zdaniem ta mordka by się dobrze zapowiadała. Samochodów z pamięci ja za bardzo nie umiem. To jest fajna też koncepcja, to się nazywa Tak się nie parkuje, człowieku! I to jest o tyle fajna koncepcja, że właściciel sobie to może albo tak zawiesić, albo tak. Kolejny, kwaśna cytrynka, no. To byłby taki z krzywą mordziały leitmotiv właśnie Jude'a Law. Ja go już robiłem na tym obrazie Święty Krów Znalazca. Tym razem byłby z cytryną, bo ja zauważyłem taką cytrynę na biurku i ja mówię, kurde bele, fajne pory ma ta cytryna. Ewentualnie możemy też zrobić koncepcję uwaga, owoc zakazany! To co robimy? Ja bym może zrobił wszystkie, ale niestety żyjemy pod kopułą czasu. Pisz, bo wiem, że coś tam ci po głowie chodzi, tylko się wstydzi. Ja tę koncepcję w ogóle będę tu wieszał, tylko to się pewnie zaraz zapcha, nie? Który robimy? Pisz albo nie wiem, wyślij komuś, kto się zna.